Cześć, tu ja! Witam was w kolejnym odcinku na kanale Wiki Woj. Nie wiem, czemu jestem taka szczęśliwa. I dzisiaj zaczynamy od po prostu mycia misek. Yy, od Lakunitos, bo dzisiaj będzie filmik o Lakunitos. I nie ma intra, bo, bo nie ma intra, bo nie ma Hani i, i sama też robiłam intro, ale mi się nie chce po prostu. I pewnie komentarz. Jakby były włączone komentarze, to by było tego pełno. Czy pokażesz twarz? Czy pokażesz twarz? Nie śpieszę mi się do tego. Ale nie wiem, czy będzie. Bo oczywiście mama, nie? Mama, mama. Mam osiem lat. Yy, to bolało, jak ktoś to na słuchawkach, to nie polecam. Dobra, ja się z, z, z wami zobaczę, <laughs> jak umyję miski. Wszystkie miski. Stał się mega koszmar. Nie ma papieru toaletowego. A ja zawsze mu wycieram miski papierem toaletowym, bo tu zawsze zostają takie, takie farfocle. I ja zawsze mu wycieram papierem. I w ogóle raz Hani było widać twarz, ale proszę na to nie zwracać uwagi. Albo nie wiem, czy było widać, ale było widać <laughs> raz. Więc y, nie w tym filmie. Y, w Gero Gero. Y, dostaniecie się wezmę i wezmę cię w ręce. Dobra, jeszcze tego nie umyłam. Piękne umyte miseczki. Czas na obiad Lakiego. Będzie mokry. <laughs> Będzie pokarm mokry. On będzie pokarm mokry. Naprawdę wiem, jest słaba jakość nagrywania, ale... Ale trudno. Lakuś już się domaga obiadu. Nie ma tego, chłopie, w życiu. W życiu trzeba poczekać. I idę ci po obiad, wiesz? Niu, niu. Tak, no gdzie mieszkasz? No nie powiem, gdzie mieszkam. Yy, tylko pewnie moje koleżanki ze szkoły mnie oglądają. Większość koleżanek mnie ogląda, ale mnie nie dawa, nie dają mi łapek w górę, bo, bo nie umiem. Nie ma lampy, jest takie piękne słońce na dworze, a jest... Yy, w niedzielę jest kalendarzowa wiosna. Naprawdę. I oczywiście dostaniesz marchewę umytą i może ci ją obiorę. Żeby nie było, że daję mu złe jedzenie, to ją umyję i obiorę.
A, chlapie, chlapie. Dobra, dobra, dobra. Taką marchewkę mu daję, tak zwykłą, nawet niemytą, tak mu wkładam do klatki i on sobie je. Rano mu dałam taką. Jak wróciłam ze szkoły, to całą zjadł. I, i się cieszę. I ktoś dzwoni do mojej babci. I się cieszę, że zjadł tą marchewkę i w ogóle dziewczyny, dzięki, że mnie oglądacie. Jak to ogląda Zośka, Zomi, Zomi, moja byfyfy, która ma zabrany telefon. Ha, no beautiful, nie? Dobra, taką marchewkę trzeba obrać. Żeby nie było, że ja złe jedzenie daję mojemu lakonia, to znowu daję mu czasami taką zwykłą, zwykłą, nieobraną. Ja bo, no nie obieram mu, nawet mu nie myję tego. Nigdy mu nie myję. Nic. Nic mu nie myję. Nic. Dobra, sama to obiorę. W dwie sekundy to obrałam. Ale syf jest nie, nieziemski. Mm, I tak nie będę miała żadnych hejterów, bo mamy wyłączone komentarze. Dlatego proszę o komentarze. Ale wiem już od kilku dni, że są wyłączone od mamy. Mama mówi bez nazwisk. A, Pal, a Malinowski, Paweł, Paweł Malinowski. E, Kto wie, jak on ma na nazwisko? Czy Malinowski, czy nie? Okej, mama weszła do kuchni, idę już. Obierana marchewa i daję mu... O, miska, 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 miska. Nie wiem, obrać mu to, czy nie obrać. Tu jest piękne zdjęcie, aż, no, <laughs> jakie zdjęcie lampa, aż, aż zrobię sobie fotkę tego. To tak pięknie wygląda. Okej. Okej. Nie wiem, czy mu to pokroić, czy nie. Hmm. Pokroić, czy nie? Dobra, pokroję mu. Żeby się nie obraził na mnie. Ja po prostu y, trzysta pięćset noży już zużywam na dzień. Pokroję mu to, żeby, żeby nie był zły. Mm. W taką kosteczkę. Bardzo lubi też te zielone, więc ja mu nigdy tego nie obcinam. Kupcie też takie marchewki, to jest zdrowe dla niego. I on to bardzo dużo je. No i lakuniot bardzo lubi sałatkę, ale ją bardzo rzadko je. I bardzo też lubi pietruszkę, którą no je często. Ale nie tak bardzo, bo że <laughs> mi się trudno kroi jedną ręką. Ale mi się udało, jeszcze spadło coś.
Włosa mu wyciągniemy. On nie wie, co, co go czeka. To jest jego dzisiejszy obiadek. Bardzo skromny, bo musimy przejść na dietę. I już masz lakunio. Z... A, czyli tak reagujesz na jedzenie. Już masz jedzonko. I w ogóle, jak wam się podobają moje piosenki? Mm. YouTuberzy jak mnie oglądają, to nie gniewajcie się. I wykorzystajcie tą metodę. YouTuberzy. Możecie sobie samemu lajkować e, filmiki. Jak na telefon wejdziecie i po prostu wpiszecie, to możecie same swoje filmiki lajkować. I ja też lajkuję, ale pojedynczo. Lakuś to pierwsze <laughs> wyciągnął, ale to zostawił i ja mu to zaś wezmę. Jego klatka bardzo duża. Miał kiedyś taką malutką, taką, patrzcie. Tu odciąć, tu, tu odcięłam, tu odcięłam, a tu ta linia odcięta i tu ta linia odcięta. W ogóle nawet jeszcze mniejsza. M- bardzo mała i bardzo wysoka. A ta jest w ogóle na odwrót. Mam plan, żeby mu to zdjąć tą górę. Tu balon z moich urodzin niedzielnych, Boże. Ja mam taki syf na biurku i jego pokazałam. Dobra, zdejmę mu tą górę i zobaczymy. No, teraz jesz to. Pum! Góra zdjęta. Tu jest piękna naklejka od Lakunita. Dziękuję bardzo, Ewa. O, Lakuniot to dostał na urodziny i jest bardzo ładna. I jeszcze mam taką fajną mini skarbonkę dla lalek. <coughs> A z tego chrumkania mi się... Nie! Ja tam i byłam! Proszę, nie, nie, nie. Nie, proszę nie. Ten tłuszczyk tu taki jest, taki jest, taki tłuszczyk. Kawikowecny jest najlepszy. Proszę, oglądaj to. Kawikowecny, oglądaj to. Mówię, że jesteś najlepszy, bo masz Buniosława i Pysiosława. Wyłaź z tego domku, świnio. A ci co on tutaj chowa tak? Chowasz tutaj? Ale marchewę chowasz.
To jest moje jedzenie. I ściana jest taka piękna, taka piękna, taka czysta, prawda? Tu takie od klatki, to jest wszystko to jest od klatki. Tu, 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 tu nawet jest brudna, bo to się otwiera tak. Teraz tego nie ma. I jest fajnie, ale tu też jest tak mega brudno. I akurat śmierdzi od kilku dni. Nie zwracajcie uwagi na tamtą świnkę, bo tam nie było widać. Brokato? Co chcesz? Świnko, chcesz brokatu? O nie, wysypał się. Zaraz go mi zjesz, tak? No wyjdź sobie, nie bój się, nie bój się. To w ogóle twój kanał jest, na którym jest... Co się boisz? Czego się zaś boisz? Marchewki? Patrzcie, on tak fajnie gryzie. Pozwól mi. No, po pozwól mi! Patrzcie, to jest takie pogryzione. Bierz sobie to. Siedzia królik, muczka, muczka. O, a zaśpiewam wam piosenkę. Muczka robi mu, chrumka robi chrum, a lakunio robi pi, pi, pi. Muczka robi mu, chrumka robi chrum, a lakunio robi pi, pi, pi. To jest piosenka Lakonitos. I pokażę wam okno, <laughs> nie wiem czemu okno, okno i widoczki. Czego ty się tak boisz? Że do domku. Patrzcie, on bierze. Tu masz marchewki. Masz. On bierze. Bierze. No bierz. No bierz. Bierze. No i wyjmuje z miski. Chłopie, naucz się jeść w misce, bo studia przyjdą i <laughs> będziesz jadł bez miski. Znaczy będziesz jadł poza miską. Oj, helikopter, helikopter. On miał taką fajną zabawkę, którą się nie bawił, więc oddałam Zosi, która ma dwa chomiki, pięćset pięćdziesiąt ryb, kota. No, kota i, i tyle. Na, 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 na. Nie! Zadki! Mam zamiar zrobić lalką sesję. I nie wiem, nie wiem w ogóle, co to jest. Piszcie w komentarzach, co to... No się nie piszcie, bo są wyłączone. Lampę włączę, żeby go trochę powkurzać. Oh no, czerwony masz oczka. Popatrz się, bo ja ci zdjęcia cykam, wiesz? Dobra, tym zadom nie będę robiła zdjęć. Zrobię sobie zdjęcie zasłony, bo jest ładna.
Ruszyłeś się, świniuchu? Świntuchu mój? Czemu ja ci robię milion zdjęć? Balona zrobię zdjęć. Okej. Wiem, że ja jestem na... Co ty się tak haczysz o to? On ma bardzo długie pazurki. Tobie trzeba obciąć paznokcie. Trzeba. Patrzcie, tam są babki, tu są babki. Kawikowesna, nie ma ich tyle. Czy w ogóle jak to się... Kowikowesna czy kawikowesna? Nie wiem. Kawi... Kawia? Kawia to śmietanka. Mm, mm. Wiem, teraz się boisz wyjść, bo cię nastraszyłam. Ale mnie oczy już bolą. Dobra, koniec. Nie becz, będzie zabawa!